I never wanted us to be apart.
Są konkretne oznaki obecności złego ducha. Widziałem wiele okropieństw. Przyczyną jest ludzka natura. Nie widziałeś prawdziwego zła. Jesteś w moim domu? W imię pańskie. Wypędzam cię, demonie.
Zbaw nas ode złego. We wtorek siódmego stycznia o dwudziestej drugiej w A M C.
Chcę urlop na regenerację.
Regenerację? Ale dziś detoksykujesz i metabolizujesz.
Wątroba się odzywa? Daj jej Hepatil, który zawiera nie tylko ważny składnik fosfolipidów, ale też dwa aminokwasy obecne w wątrobie. Hepatil wspiera wątrobę, dlatego stosuj go przy każdej okazji. Hepatil, gdy wątroba się odzywa.
A z Hepatil Slim zadbaj o smukłą linię.
Kategoria mokry kaszel. Flegamax działa, a w oskrzelach B w zatokach. To szok! W zatokach też! Wydzielina może zalegać w różnych miejscach dróg oddechowych. Flegamax dzięki karbocysteinie upłynnia gęstą wydzielinę i z oskrzeli, i z zatok.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A teraz wygodna forma saszetek. Flegamax Forte. Wystarczy jedna saszetka na dobę.
R T V Euro A G D. Wielka wyprzedaż! Dodatkowo pierwsza rata gratis i do marca nie płacisz. Ekspres Saeco dwa tysiące siedemset czterdzieści dziewięć. Lodówka Whirlpool tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. W sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Czy wiesz, co jest przyczyną zatkanego nosa? Stan zapalny. Nasivin Classic nie tylko szybko odtyka nos, ale także działa przeciwzapalnie, przyspieszając leczenie kataru. Nasivin Classic. Szybka ulga i efekt przeciwzapalny. Sprawdź też Nasivin z naturalnym aloesem o zapachu eukaliptusa. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Super ta fotka. Babciu, a kim jest Walduś Serduszko?
Przez internet się poznaliśmy.
W apce?
W jakiej apce? W Żabce. Jak starter kupowałam. <laughs> Przy kawce.
A.
Pani Julia spod ósemki wie, że jak startować, to do Żabki. Po starter. Kup osiem tysięcy czterysta gigabajtów w starterze Play, a kawę lub wycisk masz gratis.
To które zdjęcie wysłać? To na klatce?
Nie, to w Żabce.
Żabka. Uwolnij swój czas.
Kinder Niespodzianka. Lubię, kiedy są happy.
Oho, rezerwa.
Yy, tato, a możemy na Orlen? Na zapiekanki? Mają trzy rodzaje sera.
Trzy rodzaje sera.
A może burger?
Burger z boczkiem.
A ja może hot doga?
Hot doga.
Wyobraź to sobie. Smak naszych zapiekanek, burgerów i hot dogów.
Nie zapomniałeś o czymś?
Rezerwa.
Orlen. Stop Cafe.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Jest Crunchips. Jest impreza.
Taka, gdy gramy z WOŚP.
I taka z chrupnięciem. Bo sposobów na imprezę jest tyle, ile smaków Crunchips. Lorenz. W naszych rękach.
Czy w te święta uwierzysz w niewiarygodną rozrywkę?
Ten stwór jest bardzo...
Bardzo wielki.
Fascynujący, straszny, po prostu nie do wiary.
Święta w stylu History. Od poniedziałku do piątku tylko na History Channel.
Would you have really understood?
Which part?
You're missing the point, Kate. The difference between Connor and I is that as long as you're still alive, there's a chance that one day I might be forgiven. It may take years. Centuries even. But at least I can carry that hope inside me.
Nie możesz dźwigać.